Jeśli kiedykolwiek bym zapomniał o opowieści wigilijnej, to zapewne poprosiłbym was, abyście mnie opuścili i nie mieli dla mnie litości. O takim klasyku świątecznym grzech by było nie wspomnieć. Fabułę znacie. Kto nie zna? Wszyscy ją znają na pamięć jak Kevina samego w domu. Ale czy zastanawialiście się, czy za swoje uczynki bohaterowie opowieści wigilijnej poszliby do więzienia? Pora to sprawdzić pod kątem polskiego prawa i obowiązujących aktualnie kodeksów. P S. Wiem, że duchów się nie sądzi, ale na rzecz tej serii to zrobię, dobra? Dobra, dzięki.
Opowieść wigilijna, kto by się spodziewał? Opowieść wigilijna, no kto by się spodziewał? Maraton świąteczny trwa. Polskie prawo versus bajki, Scrooge pójdzie do paki.
Pierwszym przypadkiem, który omówię, będzie Ebenezer Scrooge.
Tak jest. Tak się nazywam.
Tylko taki starszy o siedem lat.
Siedem wigilii później.
W kantorze Scrooge'a ktoś pracował. O dziwo, był to Bob Cratchit. Dobroduszny i z ewidentną cierpliwością mężczyzna był trochę mobbingowany przez starucha.
Piśnij mi tu jeszcze chociaż raz, Cratchit, a w ramach obchodów świąt wywalę cię prosto na bruk.
A że nie miał on litości dla swojego jedynego pracownika, to i ja nie będę miał litości dla niego. I przewiduję maksymalny wymiar kary za to przewinienie, to jest dwa lata pozbawienia wolności. I co dalej jest na liście? Zapewne myślicie, że w dziewięćdziesięciu procentach ten odcinek będzie poświęcony głównemu bohaterowi. Nic bardziej mylnego. Za bycie sknerą, życie w ubóstwie i niedofinansowywanie biednych czy wolontariatów nie idzie się do więzienia. Dobroczynność jest dobrowolna i nie jest w żaden sposób regulowana prawnie, choć moralnie zachowanie Scrooge'a jest z pewnością naganne. W okresie świąt odwiedzają go łącznie cztery duchy. Pierwszym jest jego były współpracownik Marley. Jacob Marley dość konkretnie nastraszył właściciela kantoru i aż się prosi o wskazanie jakiegoś artykułu z kodeksu karnego. Po pierwsze, nikt by nie uwierzył, że jakieś duchy go nawiedziły. Po drugie, nie ma na taki czyn określonej kary. Najbliżej Marleyowi jest do groźby karalnej. Choć taka de facto nie pada.
Wysłuchaj mnie.
Powinien go wysłuchać, bo w pierdlu lekko nie ma. Nie żebym wiedział, tak po prostu słyszałem.
Mam już mało czasu.
Kolejnym duchem, a w zasadzie właściwym, jest duch przeszłości. <laughs> Nie mogę z jego mordy, jednocześnie mnie bawi i przeraża.
Czyżby?
Ty, ty, tak? I co o takim duszku buszku można powiedzieć w kontekście prawnym? No chociażby to, że wbił do chaty Ebenezera jak do siebie.
Grozi mi upadek.
Artykuł sto dziewięćdziesiąty trzeci Kodeksu Karnego, zakłócanie miru domowego. Paragraf pierwszy. Kto wdziera się do cudzego domu, mieszkania, lokalu, pomieszczenia albo ogrodzonego terenu, albo wbrew żądaniu osoby uprawnionej miejsca takiego nie opuszcza, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. Duch pokazuje mu, jak główny bohater żył i wtedy jeszcze był spoko i nigdy nie jest za późno, aby coś zmienić. To go jednak nie przekonuje, w związku z czym odwiedza go trzeci duch. Najbardziej irytujący, czyli duch tegorocznego Bożego Narodzenia.
Jam jest duch tegorocznego Bożego Narodzenia. Obejrzyj mnie sobie.
Jaki kraj, taki Dionizos. Ale irytujący koleś. <laughs> Do śmiechu pewnie nie jest staruszkowi, który został uderzony przez ducha. Tak, o dziwo zjawa, która w teorii nie jest zmaterializowana, dała radę klepnąć poważnie Scrooge'a. Tym samym nadział się na artykuł dwieście siedemnasty kodeksu karnego, który dla takich oprychów przewiduje karę w wysokości roku pozbawienia wolności. Przynajmniej przez jedne święta nie będzie nikogo straszył i bił. I, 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 i groził.
Patrz!
Wynocha stąd,
Spójrz! Spójrz! Patrz tutaj!
Artykuł sto dziewięćdziesiąty kodeksu karnego, groźba karalna. Paragraf pierwszy. Kto grozi innej osobie popełnieniem przestępstwa na jej szkodę, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Ebenezer nieugięty, chyba nic nie przekona go do wewnętrznej zmiany.
Wolę już smażyć się w piekle.
I mógłbym w sumie powiedzieć, że to wszystko i tak nie ma znaczenia. W finale duch tegorocznych świąt wyzionął ducha. Duch wyzionął ducha. To mi się akurat udało. <laughs> Nie ma to dla mnie znaczenia, wbijam go do rankingu. Przyszła najwyższa pora na ostatniego ducha. Jak zapewne zdążyliście zauważyć, drodzy widzowie, ze zjawy na zjawę przestępstwa są coraz poważniejsze. Najlepsze przed wami, bo duch przyszłości lub trafniej nazywany śmiercią nie pieści się z Ebenezerem Scrooge'em. Oj nie. Wygląda mi na dementora, no ale z fabułki wiemy, że jest po prostu żniwiarzem. Jak to mówią? Jak nie po dobroci, to po złości.
Ze złamanymi kończynami da się żyć. Długo wyczekiwana najokrutniejsza zbrodnia w końcu ujrzała światło dzienne. Warto zaznaczyć, że za usiłowanie czegoś odpowiada się identycznie jak w przypadku popełnienia takiego czynu. Wyjątkiem jest oczywiście rezygnacja z danego czynu i odwrócenie szkody ofierze. Dementorowi się to nie widzi i dokonuje próby zabójstwa dwukrotnie.
Pomóż mi!
Artykuł sto czterdziesty ósmy Kodeksu Karnego. Zabójstwo. Paragraf pierwszy. Kto zabija człowieka, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat dziesięciu albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. Swoją drogą ma niezłe kardio jak na emeryta, prawda? Jak tam się trzymasz, Ebenezer? Siada mu na łeb, to ważne. Choć duch przyszłości ma to gdzieś i wdraża dalej swój plan przekonania dziadygi do przeobrażenia się w motyla z poczwary. I wychodzi mu póki co skutecznie. Pomoc przy zawaleniu się budowli jest chyba karana. Taki delikwent idzie do paki na co najmniej rok, a w najgorszym przypadku na dziesięć roków.
Stop!
No co tam? Ja jeszcze nie skończyłem, mordeczko. Zapewne o nich zapomniałeś, ale ja w notatkach sobie zapisałem, że do oceny zostaje jeszcze służba. No i jest to niemałe przewinienie, bo mowa o zabójstwie.
O, słodki Jezu.
Zgadza się, no ale spokojnie, takie nieumyślne to kara będzie mniejsza. A zgodnie z artykułem wymienionym chwilę wcześniej będzie to dekada. I to wszystko, co dla was przygotowałem. Pamiętajcie, że aktualnie trwa maraton świąteczny. Jeżeli chcecie kolejny film za cztery dni, to pod tym filmem musi być dwieście pięćdziesiąt łapek w górę. Dacie radę? Jeśli tak, no to tego dziewiątego grudnia ukaże się kolejny materiał. Dzięki i wszystkiego najlepszego z okazji Gwiazdki.
To nie moja wina.
Zabierz mnie stąd, nie wytrzymam dłużej.
Polskie prawo versus bajki, Scrooge pójdzie do paki.